Ach, Halloween. Święto, o którego początkach nie wie nikt, ale które jednak przedarło się z USA na zachód i obecnie tematyczne akcesoria znajdziemy w Lidlu już od połowy września. Ale my nie o tym, zebrałem was w ten czas, kurwa jakie rymy, żeby w tym nietypowym filmie przedstawić wam kilka specjalnych halloweenowych odcinków z najlepszych kreskówek i żeby oglądnąć je w tej jakże klimatycznej części roku, jednocześnie zwiększając imersję kilkukrotnie. Tak, ten film specjalnie jest wrzucony z wyprzedzeniem, żebyście mieli czas ułożyć sobie grafik pod moje rekomendacje. Dodam jeszcze tylko, że kolejność seriali jest losowa. Zacznijmy od najmniej klimatycznej o tej porze roku kreskówki.
Fineasz i Ferb znowu hałasują.
Znaczy no, oni też odwalili Boże Narodzenie w środku lata, więc słaby argument, no ale. Co ciekawe, tu odcinków halloweenowych jest naprawdę dużo, ale osobiście polecam, pewnie dlatego, że to jedyny, który pamiętam, duologię Nocy Żywych Aptekarzy. Oczywistą parodię klasyka Romero z trupami w tytule i zarazem jedną z najlepszych duologii i w ogóle odcinków Fineasza. Oczywiście nie będę wam spoilerował, ale dodam, że na koniec, jak już oglądniecie, to tekst dużo mnie albo będzie was wkurwiał, albo się od niego uzależnicie. No ale pora na kolejny punkt. Prostota tego intra już zawsze będzie mnie zadziwiać. W zwyczajnym serialu naprawdę łatwo znaleźć odcinki niezwyczajne. No serio, są podpisane. Tutaj zamiast 8 mamy 6 halloweenowych epizodów porozrzucanych po różnych sezonach, które najlepiej obejrzeć na raz, bo mimo że numerek przy sezonie jest inny, to te 6 odcinków łączy się ze sobą w jedną wielką, pełną disów, wybuchów, rozpierdolu i alkoholizmu Bensona sagę. Resztę pozostawiam wam do odkrycia na własną rękę i przechodzę do następnej kreskówki.
Oh yeah.
Kim Kolwiek. Jedna z moich ulubionych kreskówek, którą oglądałem na okrągło za dzieciaka i zarazem najlepsza, jaką Disney zrobił kiedykolwiek. Niestety strasznie niedoceniana i przez wielu zapomniana. Tutaj polecam obejrzenie całego serialu, zwłaszcza że jest teraz łatwo dostępny na Disney+, ale jako że ma być to film o klimatach halloweenowych, to powiem 14 odcinek pierwszego sezonu o jakże wymownej nazwie 31 października. To chyba najkrótsza pozycja na dzisiejszej liście, bo jest tylko jeden taki odcinek, ale z drugiej cały serial ma ich niecałe 90, więc trudno zmieścić drugi w tej samej tematyce. Anyway, czas na kolejną kreskówkę. Zostajemy jeszcze w Disneyu, ale tym razem przy ich drugim najlepszym tworze. Wodogrzmoty cierpią na to samo co Fineasz i Ferb, dzieją się w trakcie lata, więc jak w takim wypadku sobie z tym poradzili? Zrobili na potrzeby odcinka totalnie nowe święto, Latoween, które nie różni się od Halloween niczym, poza tym, że no właśnie, dzieje się w wakacje. Zresztą Latoween to też tytuł odcinka, o którym jest ten punkt, swoją drogą jeden z najlepszych w całym serialu. No ale przechodzimy do następnego punktu.
To będzie naprawdę masywny podpunkt, bo pod lupę idą wszystkie cztery serie. I tak jak pierwsze trzy z nich nie mają poza naciąganym duchowym wyzwoleniem z klasycznego Bena nic do zaoferowania, tak Omniverse ponownie błyszczy. Cały piąty sezon. Cały kurwa piąty sezon. Ponad 220 minut halloweenowego Bentena. To dojebali. I tak jak pierwsze 5 odcinków to pojedyncze w mniejszym lub większym stopniu spooky historie, tak druga połowa sezonu, czyli odcinki 6-10 tworzą jedną wielką dojebaną halloweenową dawkę wrażeń. No i najlepsze na koniec, pora na Jest to z tych wszystkich seriali kreskówka najlepsza, z największą ilością odcinków, to też wiele z nich musi być halloweenowych, nie?
Przygodę.
No, nie do końca, bo specjali czysto halloweenowych nie ma, ale jest bardzo dużo takich creepy odcinków, które w sam raz nadadzą się na obejrzenie właśnie w ostatni dzień października. Ich lista właśnie wam się wyświetla i od razu myślę, że któryś z nich na Halloween sobie na kanale omówimy. Musicie tylko zgadnąć, który. Coś to krótki punkt, ale na deficyt pory na przygodę na kanale nie możecie narzekać. Anyway, to z głównych kategorii byłoby na tyle. Jak widzicie, Halloween niekoniecznie musi być związany ze strachem i obsraniem zbroi. Czasem wystarczy rozsiąść się wygodnie na kanapie, tudzież fotelu i obejrzeć specjalne odcinki ulubionych kreskówek, wypchane po brzegi tym spooky klimatem. Liczę, że przynajmniej jedna pozycja zaciekawiła was na tyle, że po nią w poniedziałek sięgniecie, a mi nie pozostaje nic, jak tylko się pożegnać i powiedzieć ponownie, że 31 widzimy się w specjalnym wydaniu omówienia z Pory na przygodę. Na razie to tyle, dzięki, cześć! PS nie zgincie tylko, bo to was 1 listopada będą na grobach odwiedzać.